Urodziłem się w pięćset trzydziestą dziewiątą rocznicę bitwy pod Grunwaldem w czterdziestym dziewiątym roku w miejscowości Hajnówka na skraju Puszczy Białowieskiej. Tam rozpocząłem naukę, którą kontynuowałem do, skończę, do szkoły średniej. Skończyłem technikum przemysłu drzewnego, które właśnie się tworzyło w sześćdziesiątym trzecim roku w Hajnówce. W szkole tej zaraził mnie wykonywaniem intarsji pan profesor Ojrzanowski. Zajmowałem się tym do młodych, do wczesnych lat jeszcze, kiedy zacząłem, za-, rozpocząłem pracę. W poszukiwaniu lepszych warunków pracy i mieszkaniowych wyjechałem w siedemdziesiątym szóstym roku do Ostrowi Mazowieckiej, gdzie spędziłem dziesięć lat. Tam nie byłem, że tak powiem, obojętny na wszystko. Zajmowałem się organizowaniem zabaw, uczestniczyłem w konkursach B H P-owskich. Następnie dostałem propozycję od dyrektora Suwalskiej Fabryki Mebli do podjęcia pracy w, Suwa-, w Suwalskiej Fabryce Mebli i to był rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty szósty. W osiemdziesiątym dziewiątym roku miałem zawał i to mnie to spowodowało, że zająłem się haftem. Ponieważ musiałem rzucić palenie. Palenie wiąże się z tym, że człowiek szuka zajęcia dla rąk. Jeśli masz ręce wolne, sięgasz po papierosa. Więc żeby rzucić palenie, co było wskazane przy tym, zająłem się haftem. I od tamtej pory, to jest od osiemdziesiątego dziewiątego roku, cały czas uprawiam to. Aktualnie też y, haftuję obraz y, hołd ruski. Obecnie pracuję nad obrazem hołd ruski. Wzór tego obrazu ściągnąłem z internetu. Wzór graficzny opracowałem sam, używając programu Haftix. Poszczególne krateczki i symbole na tej kartce oznaczają numery nici, muliny, którą należy zastosować przy haftowaniu tego obrazu. Jest to praca żmudna, ale dająca zadowolenie i zajmująca trochę czasu.
I to, co jest narysowane na tej kartce, ten wzór graficzny, przenoszę to na tkaninę, od, rozczytując symbole na, z kartki, przekładając to na kolory nici, muliny i w ten sposób powstaje taki obraz. Na wzorze graficznym na kartce kwadracik taki jeden wynosi dwa milimetry na dwa. Natomiast tkanina, kanwa jest wielkości osiemdziesiąt oczek na dziesięć centymetrów. Im drobniejsza kanwa, tym ładniejsze wychodzą obrazy. Bardzo są wtedy mało rozpoznawalne, że to jest haftowane. Wygląda jak, jakby było to malowane. Wykonanie takiego obrazu zajmuje od dziewięciu miesięcy do roku czasu. To so, można sobie wyobrazić, jak to jest żmudna praca. Ale stwarza mi to przyjemność i dalej się tym zajmuję. Do ukończenia tego obrazu, którego autorem jest Jan Matejko również, zostało mi jakieś dwa miesiące do trzech miesięcy. Praca nad takim obrazem zajmuje mi, bywają dni, kiedy zaczynam to wieczorem o godzinie siedem, osiemnastej, dziewiętnastej. Bywa, że siedzę do pierwszej w nocy. Bywają dni, kiedy robię to dwie godziny, trzy godziny, ale w większości robię to noc, późnymi porami, bo w dzień są inne zajęcia. Dużo też korzystam z miesięcznika Hafty Polskie. To jest złota kolekcja, są obrazy wybitnych artystów. To są takie wzory i jest oznakowe oznaczenie kolorów do poszczy-, do poszczególnych kratek i na tej podstawie się wykonuje obrazy. Taki obraz jest. O. I wtedy mogę kartki przekładać. Też robiłem to.
Tych obrazów sianokosy wykonałem trzy, wszystkie sprzedałem. Ponieważ prace, które wykonuję, jeśli znajdę chętnego, to sprzedaję je. Mam przy tym z tego jakąś tam korzyść materialną i zapłatę za swoją pracę. Na taki jeden obraz to się składa osiem dwanaście kartek wzoru. One wyglądają tak. I według tego wykonuje się haft. Według tych kartek tworzy się obraz. Obraz sianokosy jest wielkości dziewięćdziesiąt pięć centymetrów na pięćdziesiąt. Zależnie to jest zależnie od wielkości kanwy. Jeśli zrobię to na drobniejszej kanwie, obraz będzie troszkę mniejszy, ale będzie bardziej przypominał obraz malowany. To jest mulina firmy D M C, którą stosuję do wykonywania swoich obrazów. Nie jest to hobby tanie. Na dzisiaj taki motek muliny kosztuje trzy sześćdziesiąt. Do najmniejszego obrazu potrzeba takich motków trzydzieści czterdzieści. Jeśli jest większy obraz, to tylko mówię o kolorystyce, ale niektórych kolorów trzeba dziesięć motków, niektórych potrzeba dwa, ewentualnie jeden. Także to można sobie uzmysłowić, ile, jakiej to wartości są obrazy. Obraz taki jak, który zrobiłem, Bitwa pod Grunwaldem, on posiada trzysta tysięcy krzyżyków, gdzie wykonuje się milion dwieście y, ukłuć igłą. To można sobie wyobrazić, jak to jest prac-, pracochłonne, jak to jest marudne. Ale przyjemność mi to stwarza i to robię. I dopóki będę w stanie jeszcze, to będę robił. Problemu ze wzrokiem nie mam, choć swoje lata już mam. Robię to wieczorami, choć ludzie się dziwią, że przy sztucznym świetle, ale wtedy to mi to najlepiej wychodzi, bo jestem spokojny, wyłączony od wszelkich zajęć i, i wtedy wykonuję te swoje prace. Z wzoru graficznego wyłapuję dany symbol koloru muliny i robię ich maksymalną ilość, które są w pobliżu. Następnie zakańczam ten kolor, nawlekam igłę następnym kolorem muliny i robię następne. I tak za każdym razem przy zmianie kolorów muszę to wykonywać.
Nie ma tak, że się nawleka na pięć igieł, pięć kolorów, bo to jest... Tego się tak nie da zrobić. To się robi jedną igłą. Obrazek jest wielkości trzydzieści dwa na dwadzieścia osiem. Nie jest to wielki obraz. Obrazy te wykonuje się na kanwie, która jest specjalnie przygotowana do haftów. To jest kanwa, którą tu prezentuję, to jest kanwa D M C. Metr bieżący takiej kanwy kosztuje w granicach osiemdziesięciu złotych. Szerokość tego jest metr dwadzieścia i takiej wielkości, w takich wielkościach jest to sprzedawane. Wychowałem dwóch synów. To są już osoby dorosłe. Jeden zajmuje się motocyklami, to jest jego pasja, motocykle i broń. Drugi żeglarstwo motorow-, motorowodne, motorow-, motorówki. Związany jest w sumie z wodą, to jego pasja jest. Starszy syn ma dwóch synów, którzy są moimi wnuczkami. Obrazek, który prezentuję, to jest pierwszy obrazek młodszego wnuczka, który wykonał mając cztery lata. W tym roku spytałem go, co ten obrazek przedstawia. On mi to wszystko wyjaśnił, choć dla mnie to jest czarna magia. Wracając do układów rodzinnych, synowie nie zarazili się moją pasją, nie wykonują tego. Natomiast wnuczkowie jeden i drugi zajmowali się, w tej chwili może mniej, ponieważ mają, jeden się przygotowuje do matury, drugi kończy w tym roku studia. Także mniej czasu na to mogą poświęcić. Oprócz obrazów haftuję, haftowałem również obrusy. Wzory to są z burdy, z cza-, z czasopisma, ewentualnie z innych jakichś tam w internecie szukane, ponieważ żona zajmowała się też haftowaniem, z tym, że ona robiła haftem Richelieu. Ja, ja robiłem haft krzyżykowy, takie sobie obrusy z różnymi motywami. To są wzory, które są ściągane z internetu. W internecie są różne. Tu jest taki motyw świąteczny na Boże Narodzenie. Do tego są jeszcze małe serwetki.
Do kompletu. I to się robi po to tylko, żeby po prostu, że to się lubi. Dlatego to się robi. To są też przeze mnie zrobione obrazy. Wzory wzięte z haftów polskich. Motywem powstania tego obrazu było zdjęcie otrzymane przeze mnie z Kanady. Opracowałem wzór graficzny programem Haftix i postanowiłem upamiętnić okres po wypadku smoleńskim. Na obrazie znajdują się, pod krzyżem leży Jarosław Kaczyński. Stoją Donald Tusk, Bronisław Komorowski, na czarnej oprawie po prawej stronie biskup Pieronek, jest również pani Grześkiewicz. W ogóle to jest cały skład z tamtego okresu rządu. I tak powstał ten obraz. Jedyny, niespotykany, nigdzie nie ma. Jest obraz, który powstał na bazie obrazu Jana Matejki, Rejtan. Obraz ten powstał dlatego, że y, lubuję się w historii, w historii Polski, ponieważ Matej, Jan Matejko malował obrazy w większości, w dużym stopniu historyczne, więc hołd pruski y, wyhaftowałem według wzorów w miesięczniku Hafty Polskie. Ten obraz, który Państwu przedstawiam, hołd pruski, jest o wymiarach czterdzieści centymetrów na trzydzieści, gdzie obraz Jana Matejki był dużo większy, to jest po prostu miniatura. Następnym artystą, malarzem, na którym się wzoruję, jest Alfred Wierusz-Kowalski, suwalczanin. Jest to zaprzęg konny. Obraz w hafcie w wymiarach jest pięćdziesiąt sześć na czterdzieści centymetrów. Kolejny obraz przedstawia Sannę zimą. Wielkość tego obrazu jest około sześćdziesiąt centymetrów na czterdzieści.
Lubię haftować y, obrazy klasyków. Ten obraz, który przedstawiam, jest to obraz Stochli. Stochla malował y, pejzaże. Lubuję się w pejzażach zimowych. Nie powiem, że w letnich nie, ale w gruncie rzeczy wolę zimowe, ponieważ dla mnie one lepiej wyglądają.